Czereśnie to kolejny przysmak, którym możemy zacząć zajadać się na dobre. Pyszne owoce mogą okazać się jednak wielkim rozczarowaniem, jeśli nie wiemy, na jakie ich cechy zwrócić największą uwagę. Wystarczy wiedzieć o dwóch warunkach, jakie spełniają idealne czereśnie i cieszyć się jedzeniem najlepszych okazów dostępnych na bazarach oraz w sklepach. Czereśnie to, zaraz po. Cenimy je nie tylko za smak, ale także za wygląd, który przywołuje w pamięci wspomnienia z dzieciństwa. Warto wiedzieć, na co zwrócić uwagę w czasie ich kupna. Ochroni nas to przed rozczarowaniem po powrocie do domu. Sezon na czereśnie właśnie się zaczyna. Czereśnie w ciągu ostatnich dni coraz częściej pojawiają się na straganach i na półkach sklepowych. Sezon na świeże produkty trwa w najlepsze, owoce zerwane prosto z krzaka są nieporównywalnie lepsze niż mrożonki dostępne przez cały rok. Ich smak jest nie do porobienia, nie dziwi więc wielka popularność świeżych warzyw i owoców na naszych stołach. Wszyscy amatorzy czereśni powinni wiedzieć, że konieczne jest zwrócenie uwagi na dwa szczegóły widoczne gołym okiem. Tylko okazy spełniające te dwa warunki będą zdrowe i wyjątkowo soczyste. Kupując czereśnie, zwróć na to uwagę podchodząc do stoiska z zamysłem kupna pysznych czereśni, warto trzymać emocje na wodzy i zanim rzucimy się na pierwsze lepsze owoce oferowane przez sprzedawcę owoce, przyjrzyjmy się im lepiej. Spoglądając na skórkę czereśni, sprawdź, czy nie zauważasz na niej uwypuklenia i niewielkiej dziurki. Najczęściej znaleźć ją można w najbardziej ubarwionym miejscu skórki. Jeśli jesteś w stanie ostrzec te dwa szczegóły w jej wyglądzie, lepiej poszukać innego miejsca do ich zakupu. Świadczyć one mogą, że w czereśni swoje jaja złożyła nasionnica trześniówka. Ten robak w miąższu owoców pojawia się pod postacią białych larw. Raczej nikt z nas nie chce dokonać takiego odkrycia po włożeniu owoców do ust. 2.
Wiedząc to, już nigdy nie kupisz owoców z niespodzianką. Jeszcze inną smakoszy czereśni może okazać się fakt, że szanse na odkrycie nieproszonych lokatorów w ukochanym owocu są większe, kiedy czereśnia jest wyjątkowo matowa i charakteryzuje się większą miękkością niż zazwyczaj. Świeże owoce często kuszą nas swoim widokiem, a sprzedawcy czasem wykorzystują nasze wielomiesięczne wyczekiwania na porzucenie mrożonych wersji ulubionych owoców. Źródło: Wirtualna Polska. Zobacz także codziennie nowe promocje na markowe produkty. Więcej. Bardzo smutna wiadomość. Widzowie pokochali go za. Serial animowany, który współtworzył, do dziś cieszy się ogromną popularnością. Widzowie byli zaskoczeni, kiedy w sieci. Więcej najnowszy trend w kosmetyce, więcej ceny niższe nawet o 70%. Zrób sobie Dzień Dziecka. Więcej widok grobu córki Eleni po latach przytłacza. W historię córki Eleni do dzisiaj trudno uwierzyć. Tragedia sprzed lat do dzisiaj uchodzi za jedno z najsmutniejszych. Więcej żona przyłapała męża na zdradzie w knajpie. Jej żona, przechadzając się ulicą, spostrzegła, że w barze nieopodal siedzi jej mąż. Gdy przyjrzała się dokładniej, zauważyła. Więcej po powrocie ze spaceru pies zaczął się dziwnie. Nie da się ukryć, że każdy pies uwielbia szaleństwa na świeżym powietrzu. Właściciele pewnego czworonoga zauważyli, że po Więcej kontrowersyjny gwiazdor TVP zrównany z ziemią. TVP w programie The Voice of Poland wypromowało Rafała Brzozowskiego. Dla początkującego piosenkarza stacja. Więcej dostarczone przez Plista.